Cześć, witajcie! Z tej strony Trolcia i dzisiaj chciałabym Wam pokazać sztuczkę matematyczną, a więc zaczynajmy. A więc pierwszą rzeczą, która jest naprawdę ważna, to musimy powiedzieć dla osoby, którą właśnie wkręcamy tą, w tą sztuczkę, że musi sobie wymyśli, wymyśleć po cichu w swoich myślach, żeby nam nie mówiła e, cyfrę od dwóch do dziewięciu. Może to być dwa, na przykład, nie wiem, trzy, osiem, może być też dziewięć, ale nie może być już dziesięć. Ok. Drugim krokiem jest to, aby powiedzieć dla tej osoby, żeby pomnożyła właśnie tą cyfrę, którą wybrała, przez dziewięć. Jeśli ktoś nie lubi mnożenia, to tutaj ma właśnie to wszystko rozpisane. Trzeci i ostatni krok polega na tym, że musicie, że musicie dla tej osoby powiedzieć, żeby ten wynik właśnie, który jej wyszedł z mnożenia przez dziewięć swoje, swojej cyfry, żeby ten wynik właśnie do siebie dodała. Nie wiem, jak dokładnie to wytłumaczyć, więc tutaj macie przykład. A najważniejsze jest to, że musi Wam wyjść po prostu dziewięć. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, możecie zostawić pod nim właśnie kciuka w górę, subskrypcję oraz, żeby nie przegapić żadnego mojego odcinka, dzwoneczek. Dzięki i pa!